Właśnie się pakujemy, jedziemy nad kemping pod Czarnym Bocianem w Cieszynie.
Tutaj zamontowany akumulator LiFePO. Na dzień dobry mamy problem z ogrzewaniem.
Co ja mam? Co ja mam? Chcesz wejść? Dobra, Emila, szykuj paszport, przekraczamy granicę.
Niedziela, ale w Czechach sklepy otwarte.
Witajcie w nowym odcinku. Właśnie się pakujemy, jedziemy nad kemping pod Czarnym Bocianem w Cieszynie, więc nie przedłużam, zapraszamy do oglądania.
Zapomniałem po ostatnim wyjeździe zatankować AdBlue. Widzę, że właśnie mi tutaj kontrolka wyskoczyła, do tego 3 kratki paliwa. Zobaczmy jeszcze stan oleju. Olej ok, no ale musimy jechać tankować i dolać AdBlue. Kamper już zatankowany. AdBlue nie nalałem, bo z dystrybutora akurat nie było, a z bańki nie chciałem lać. Zostało nam na kemping 29 km, czyli tak do pół godzinki będziemy. Pogoda dzisiaj już fajniejsza niż wczoraj, bo cały dzień wczoraj padał deszcz. Choć mamy tylko 1 stopień, ale jest ok.
Właśnie dojeżdżamy do kempingu. Tu jest zakaz.
Zakaz, ale nie dotyczy dojazdu do kempingu.
Dokładnie. Tutaj mamy już kemping, widać go po prawej stronie. Kilka załóg stoi. Nie będziemy sami. I tu widzimy pod Czarnym Bocianem. Mamy recepcję i wjazd. Wjeżdżamy właśnie na kemping. Szukamy miejsca, gdzie staniemy. Rafał już był na recepcji. Zapłacił, zameldował nas, więc teraz rozglądamy się za dogodnym miejscem do ustawienia. Tutaj jest świetlica, jadalnia, WC widzę, latem basen.
Jesteśmy już ustawieni na parceli. Koszt za dobę w naszym przypadku to 90 zł bez prądu. Nie brałem prądu, bo no, na weekend nam wystarczy. Mamy tutaj zamontowany akumulator LiFePO 4 i w tym momencie zobaczmy, mamy prawie 100%, więc myślę, że spokojnie nam tego prądu tutaj nie zabraknie, a zobaczymy też na koniec weekendu, ile nam jeszcze zostało. Na dzień dobry mamy problem z ogrzewaniem. Nie mogę go uruchomić. Jakiś błąd E516H, gaz odkręcony, lodówka na gazie działa, kuchenka działa, więc to chyba nie coś z gazem.
Ale mamy tutaj listę błędów i Marcelina właśnie szuka E516H. Kolejna próba uruchomienia. Po raz kolejny resetowałem i ona nadal nie chce wystartować. Wyłączmy jeszcze raz. Dajmy jej może 26. No teraz cyka, startuje. I znowu błąd.
W międzyczasie, zanim Rafał ogarnia nam ogrzewanie, które nie działa, ja zrobię coś szybkiego do jedzenia. Będą to tortille, takie zapiekane na patelni. Do tego dam taką pasatę, przelałam sobie do mniejszego pojemniczka bazylia, pieprz, oregano, smaruję, kukurydza, papryczka drobno pokrojona, szynka i ser tarty. Przykrywam to i będę to podsmażać na patelni.
Słuchajcie, kamień spadł mi z serca, bo ruszyło nam to ogrzewanie. Było wiele prób, resetowałem je kilkukrotnie. Cały czas pokazywało, ten błąd 516 oznaczał, że nie mamy gazu, no ale oczywiście gaz mamy, tak naprawdę butla była nowa, lodówka cały czas na gazie pracuje, kuchenka Marcelina tu właśnie tortille przyrządza, normalnie działa. Czekałem też 15 minut, w instrukcji pisało, że trzeba odczekać 15 minut, jest to taka ochrona przed wybuchem, ale już teraz jest, już słychać szum, działa żono.
Super.
Smacznego!
Dziękujemy. Że ja też poproszę.
Jako wyciąg dachowy mamy tutaj taki w oknie zamontowany wentylator, który ma możliwość wdmuchiwania i wyciągania powietrza. Ma kilka tutaj mocy prędkości obrotowych. Jest możliwość ustawienia czasu, po jakim ma się wyłączyć. No i oczywiście zmiana trybu pracy, czyli wciąganie i wyciąganie.
Można nim sterować również pilotem, który ja sobie akurat tutaj przykleiłem na panelu głównym, tak bym mógł łatwo do niego sięgać z łóżka.
Zjedliśmy, było dobre, ale teraz to trzeba posprzątać. No i gotowe. A co my tu mamy? Co ja mam? Co ja mam? Chcesz wejść? No to parkuj. I gotowa.
Na podbój Cieszyna.
Gotowa, gotowa. Suzy w torbie.
Idziemy.
Rękawiczki chyba na łapki, bo zimno. Tak, mamy.
Zaparkowała już.
Już zaparkowała. Idziemy szukać tego zamku. Nasz spacer zaczynamy od chwili refleksji. Zatrzymujemy się przy pomniku ku czci tych, którzy zginęli w czasie II wojny światowej. Dobra, Emila, szykuj paszport. Przekraczamy granicę. Granica państwa. W tym momencie przekraczamy granicę Polski z Czechami. Most koło kempingu to miejsce, przez które przechodzimy na czeską stronę. Wiatr wieje, nosy marzną, ale idziemy dzielnie. Za mostem kierujemy się w stronę rynku. Docieramy do legendarnej Studni Trzech Braci. Historia mówi, że to tutaj spotkali się trzej bracia, którzy po długiej podróży zdecydowali się założyć Cieszyn. Czy to prawda? Może, a może to tylko piękna opowieść. W każdym razie miejsce wygląda klimatycznie. Obowiązkowy punkt to regionalne pamiątki. Drewniane ptaszki, no i te urocze rzeczy, które nie są nam potrzebne, ale jak ich nie kupimy, to będziemy żałować. Zmarzliśmy na tym spacerze bardzo. Znowu jest też ze śniegiem. Idziemy na gorącą herbatkę. Tutaj takiej kawiarni, księgarni i antykwariat jednocześnie. Kornel i przyjaciele. Idziemy się zagrzeć. Co zamawiamy? Rafał klasyczne duże latte, Emilia zestaw misia Paddingtona, czyli gorącą czekoladę z bitą śmietaną i brownie, a ja przepyszną kawę o smaku szarlotki z cynamonem. Kornel i przyjaciele to nie tylko kawiarnia, ale też księgarnia, w której można przepaść na długie godziny. Cieszyn to tak naprawdę dwa Cieszyny, polski i czeski. Granica przecina miasto na pół. Można przejść z jednej strony na drugą przez słynny most przyjaźni. I tutaj ciekawostka. Kiedyś to przejście było granicą między dwoma krajami, a teraz po prostu miły spacer. To tu też spotykamy ekipę z kanału Frontside Camp. Czy to przypadek? Może nie, bo nasze córki to rówieśniczki i złapały świetny kontakt. A i nam, dorosłym, nie brakowało tematów do rozmów.
Pomnik słownika to taka kolumna, gdzie polski i czeski język spotykają się w jednym miejscu i udają, że się rozumieją. Znajdziemy tu słowa, które brzmią w obu językach tak samo, a mają całkiem inne znaczenie. Na przykład sklep po czesku to obchód, a czeskie słowo sklep u nas oznacza piwnicę. Wracamy na polską stronę, idziemy na Wzgórze Zamkowe. Brzmi poważnie, ale to idealne miejsce na spacer, szczególnie po naszemu. Różowy dla Emilii to podstawa, więc jeleń w tym kolorze to obowiązkowy punkt programu. Do tego różowy tron i zdjęcie na pamiątkę. Rotunda Świętego Mikołaja to jeden z symboli Cieszyna. Pojawia się na polskim banknocie o nominale 20 zł, który jest częścią serii Zabytki Polski. Na odwrocie banknotu znajduje się jej wizerunek, obok innych ważnych symboli polskiej architektury. Wieża Piastowska niegdyś była częścią Zamku Książąt Cieszyńskich. Dziś stanowi jedną z głównych atrakcji turystycznych miasta, oferując panoramiczny widok na Cieszyn i okoliczne tereny. Wejście jest po stromych schodach, ale widok z góry wynagradza wysiłek.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and
Cieszyn to miasto z duszą, pełne historii, pysznego jedzenia i detektywistycznych kotów. Tak, tak, kotów. Ale o tym później. Dzieci zawsze potrzebują zajęcia, więc trzeba było kombinować. I tu miłe zaskoczenie, bo okazało się, że w Cieszynie da się fajnie spędzić czas z najmłodszymi. Zmarznięci zatrzymujemy się na herbatę i kawę, bo Cieszyn jest piękny, ale temperatura robi swoje. Miejsc, gdzie możemy odpocząć i ogrzać się, jest wiele. Następnie kierujemy się na Wenecję, ale nie tą. Tym razem nie idziemy na pizzę, tylko w stronę Wenecji Cieszyńskiej. Jednak po krótkim spacerze mamy problem. Jest remont i zablokowane przejście.
Obchodzimy więc dookoła. Nie ma tego złego, jednak co by na dobre nie wyszło, bo odnajdujemy pierwszego bohatera z Kociej Szajki. Kocia Szajka to seria książek dla dzieci o kocich detektywach Agaty Romaniuk, które rozwiązują kryminalne zagadki. Na wprost studni Trzech Braci możemy zobaczyć ich wejście do tajnej bazy. A idąc do sklepu z połem z cieszyńskimi kanapkami, wita nas kot Poziomka. Pierwsza część książki opowiada o tajemniczym zniknięciu beczki śledzi właśnie z tego sklepu. Pospacerowaliśmy, wracamy teraz powoli do kampera. Pogramy w planszówki, odpoczniemy,
Wypijemy gorącą herbatę.
poleżymy.
Tak.
Trochę się zmęczyliśmy tym wzgórzem zamkowym, trochę przeszliśmy, że zasłużyliśmy na odpoczynek.
Tak. Idziemy. Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Ja jak zwykle dzień zaczynam od spaceru z Suzy. Jeśli chodzi o kemping, powiem Wam, że naprawdę fajne miejsce. Blisko do rynku Cieszyna. Sam Cieszyn, bardzo ładne miasto. Tutaj na kempingu, zaczynając od recepcji, miła obsługa, możliwość przedłużenia doby w niedzielę, tak jak my będziemy wyjeżdżać do godziny 17. Czyli możemy ten weekend wykorzystać tak naprawdę na maksa. Plac zabaw dla dzieci. Tutaj mamy taką wiatę, świetlicę, gdzie organizowane są często przeróżnego rodzaju imprezy, zloty kempingowe. Dużo miejsca. Raz mamy niedzielę, a tak naprawdę jest tych załóg kilka.
A teraz idziemy zrealizować ważną misję, bo wyjazd do Cieszyna i przejście na czeską stronę bez tego to nie to samo. Mila, co idziemy kupić?
Kofole i lentinki!
<laughs> Kofole i lentilki.
Mamy sklep, Billa, niedziela, ale w Czechach sklepy otwarte.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks.
Po zakupach spacerujemy i oglądamy wystawy z czeskimi napisami, które często wywołują uśmiech na twarzy. Czeską stronę cechuje inny klimat, trochę jakby zatrzymał się tutaj czas. Mijamy też ciekawy budynek dworca i kierujemy się w stronę rynku. A czeski rynek? Ładny, ale nasz chyba ładniejszy. Jedno jest pewne, czeskie jedzenie to obowiązkowy punkt programu. Bo jak tu być w Czechach i nie spróbować lokalnych specjałów? Więc po dobrych opiniach w Google wybieramy restaurację na Brandysie. Studiujemy czeskie menu. Języki niby podobne, ale musimy niektóre rzeczy tłumaczyć telefonem. Trochę to trwa, ale w końcu udaje nam się podjąć decyzję. Ostatecznie zamawiamy ogromny kufer kofoli, którym zamierzamy się podzielić. Ja gulasz z knedlikami, Rafał pieczone żeberka, a Emilia smażony ser. Zapłaciliśmy kartą w przeliczeniu 177 zł, więc za tak dobre jedzenie i duże porcje było warto. Po dobrym obiedzie wracamy spacerem do Polski. Przed nami zabytkowy tramwaj, do którego można wejść i cofnąć się w czasie. Emilia nie może się powstrzymać i udaje motorniczego. Na koniec idziemy na ulicę Hajduka zobaczyć mural ze wszystkimi bohaterami Kociej Szajki. Na miejscu okazuje się, że jest więcej różnych murali do zobaczenia. Po dniu pełnym wrażeń zmęczeni wracamy do kampera. Czas na kawę i odpoczynek. Cieszyn? Piękny, klimatyczny, idealny na wycieczkę. Fajne miejsce, gdzie historię można połączyć z dobrą kawą, smacznym jedzeniem, no i detektywistycznymi kotami.
Tak wygląda poziom akumulatora po weekendzie, bez podpięcia do prądu. Zostało nam jeszcze 67%.
Wyjeżdżamy już spod kempingu pod Czarnym Bocianem. Wyjazd krótki, ale bardzo udany. Zwiedziliśmy Cieszyn, posmakowaliśmy czeskiej kuchni, a także poznaliśmy fajną załogę Frontside Camp. Pozdrawiamy! A z widzami do następnego razu. Cześć!